Dzień dobry, witamy Was kolejnego dnia naszego pobytu w Gorcach. I właśnie wybieramy się do kolejnej atrakcji, którą jest Brama w Gorce. Jest to kładka przyrodniczo-dydaktyczna, która wije się, proszę, tak w koronie drzew. I zobaczymy, gdzie jeszcze okaże się w trakcie.
Centrum Przyrodniczo-Edukacyjne Brama w Gorce znajduje się niedaleko Nowego Targu, a dokładnie w Waksmundzie. Jest to najdłuższa w Europie ścieżka w koronach drzew mierząca jeden przecinek trzy kilometra z dwoma wieżami, skąd możemy podziwiać gorczański krajobraz, z tunelem podziemnym czterdziestometrowym i pawilonem przyrodniczo-edukacyjnym, a nawet salą kinową, w której dzięki ciekawym ekranizacjom będzie można zapoznać się z fauną i florą Gorczańskiego Parku Narodowego. Specjalnie przygotowany czterdziestometrowy tunel pozwolił nam poznać skały, z których zbudowane są okoliczne góry, historię zbójnika zamieszkującego lokalną jaskinię, potoku Mały Kowaniec, który płynął pod naszymi nogami, oraz stanąć oko w oko z niedźwiedziem. Poznaliśmy również fascynujący świat górskich jaskiń.
Tunel bardzo krótki. Kilka, kilka dosłownie jakichś ciekawych rzeczy do obejrzenia. Ale teraz idziemy na wieżę. Pierwszą dzisiaj. Liczymy na jakieś fajne widoki.
Pierwsza wieża widokowa zlokalizowana jest bezpośrednio nad podziemnym tunelem. Dzięki niej przeniesiesz się siedemnaście metrów w górę, żeby zajrzeć do ptaków, które wiją gniazda w koronach drzew, między innymi głuszyca, dzięcioła, sowy i orła przedniego. Dzięki ptasiemu zegarowi, który znajduje się na samej górze, posłuchasz także ich śpiewu.
Kolejny dzień majówki, jak widać pogoda dopisuje. Dlatego e, kładka ma dzisiaj bardzo duże wzięcie. Jak widać, bardzo wielu chętnych na odwiedzenie tej atrakcji. Dlatego idziemy dalej.
A tutaj mamy taką makietę z góralami, jak widać, na obszarze Gorców. Zagórzańscy, ochotnicy rabczańscy, podhalańscy, pienińscy i górali biali.
Strasznie dzisiaj wieje. A my idziemy zobaczyć widok z ostatniej chyba już najwyższej wieży widokowej.
Druga wieża wspina się jeszcze wyżej, dokładnie na poziom trzydziestu pięciu metrów nad ziemią. W tym miejscu również poznasz rozpiętość skrzydeł gorczańskich ptaków. Warto tutaj zrobić sobie pamiątkowe zdjęcie, bo widoki stąd przepiękne. W pawilonie edukacyjnym zajrzysz do bacówki. Poznasz mieszkańców puszczy, niedźwiedzia, jelenia, wilka, rysia czy sarnę i dowiesz się, dlaczego to właśnie salamandra jest w logo Gorczańskiego Parku Narodowego. W tym miejscu wszystkiego można dotknąć i sprawdzić, jak działa, więc dzieci będą zachwycone. Znajduje się tu także mała sala kinowa, gdzie można obejrzeć film o górach.
Jak widać na załączonym obrazku, jest to atrakcja przeznaczona typowo do dzieci. Bardzo dużo materiałów edukacyjnych, interaktywnych wystaw ze zwierzętami.
Plac zabaw.
No i taki oto małpi gaj.
My już po wędrówce, w zasadzie po dwóch godzinach można powiedzieć, z wypitą kawą, <laughs> przeszliśmy całą ścieżkę wraz z pawilonami, kinem i wszystko po drodze, co, co było, chyba obejrzeliśmy. E, także no, jest to atrakcja raczej dla rodzin z dziećmi zdecydowanie. No i co, a parking się, się okazało, że jest w zasadzie tuż tutaj pod bramą, także można zaparkować bliżej, bo my musimy jeszcze spacerkiem się przejść na dół do auta. Brama w Gorce to miejsce, które z pewnością warto odwiedzić z całą rodziną. To nie tylko okazja dla aktywnego spędzania czasu na świeżym powietrzu, ale także do nauki i odkrywania przyrody w sposób interaktywny. Dziękujemy za obejrzenie odcinka, zachęcamy do subskrybowania naszego kanału. Napiszcie w komentarzach, czy odwiedziliście już to miejsce i do zobaczenia w kolejnym odcinku.